Cześć! Jestem świnka Peppa. Chcesz się ze mną zaprzyjaźnić? Plaża!
Dojechaliśmy.
Ale dziadku, babciu, gdzie podział się piasek?
To skalista plaża. Jest pełna skał, a nie piasku.
O, chcieliśmy zbudować zamki z piasku. Co teraz zrobimy?
Spokojnie. Na skalistej plaży można robić dużo ciekawych rzeczy. Między skałami jest pełno sadzawek z wodą. Sprawdzenie, co się w nich kryje, może być ciekawe.
Prawda? Gdy morze wylewa, zawsze coś wyjątkowego zostanie w sadzawkach.
Naprawdę? Co można tam znaleźć?
Ty i twój znajomy możecie to sprawdzić. Wszystko, co znajdziecie, wrzućcie do wiaderka.
Przeszukajcie sadzawki na plaży i pokażcie babci i dziadkowi śwince rzeczy, które znajdziecie.
Spójrz! Znalazłam coś świecącego!
To moneta! Może należała do pirata?
Wow! Uwielbiam piratów! Znalazłam kraba w sadzawce!
Kraby uwielbiają chować się w sadzawkach. Uważaj na palce.
O nie! Zachowuj się, krabie! To naprawdę duża muszla!
Wiecie, że jeśli przyłożycie muszlę do ucha, to usłyszycie szum morza?
Naprawdę? Wow!
Gratulacje! Znaleźliście wszystkie przedmioty w sadzawkach i dowiedzieliście się wiele o skalistych plażach.
Rozejrzyjmy się. Mamo, tato, tu jesteście!
Dobrze się bawisz z babcią i dziadkiem świnką?
Tak, mamo! <laughs>
Super! Znajdźmy jakieś miejsce, żeby usiąść.
Tu chyba będzie dobrze.
Zbudujmy zamek z piasku. Wsyp piasek do wiaderka. Podstaw wiaderko do góry dnem i podnieś. Gotowe! Teraz możesz go zburzyć. Uwielbiam zamki z piasku. Chodźmy popływać.
Chwila, nie możecie tak iść.
O, racja.
Dzień dobry, panie byku. Co tu się dzieje?
Witaj, rodzinko! Witajcie, dzieci! Właśnie jesteśmy w trakcie naprawiania drogi.
A co się stało ze starą drogą?
Korzenie drzew sprawiły, że na drodze pojawiły się wyboje i jazda stała się niebezpieczna. Bez obaw, zajmiemy się tym razem z panem Nosorożcem.
Spokojnej pracy. Czy droga jest przejezdna?
Ho, jasne! Możecie jechać dalej, tylko ostrożnie.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Do widzenia, panie byku. Do widzenia, panie nosorożcu. Dziękujemy za naprawienie drogi.
Dom dziadków.
To dom babci i dziadka Świnki. Peppa zawsze świetnie się tu bawi.
Witajcie, dzieci. Przyszłyście sprawdzić, co u kurcząt?
Wszystko z nimi w porządku, babciu?
Oczywiście, Peppo. Ty i twój znajomy odprowadziliście je do kurnika. A teraz z ich jajek wykluły się malutkie kurczaczki.
Uuu.
Tak. Chcecie je zobaczyć?
Tak, babciu. Pokaż nam kurczaczki, proszę.
Sami spójrzcie. Śpią teraz w swoim małym domku.
I'm a little chick singing cheep, cheep, cheep. I like to pick up food with my beak, beak, beak. I've a fluffy yellow head and straw for my bed, and I jump up and down singing cheep, cheep, cheep.